Skoro na tym stole powstała recenzja podstawki, skoro w ostatnim odcinku recenzowałem pierwszy mały dodatek, to dzisiejszy odcinek prędzej czy później musiał zostać stworzony. I tak też się stało. Dzięki współpracy ze sklepem planszomania kropka p l mogę stworzyć recenzję odnośnie trybu, jaki znajdziecie w grze Imperium Atakuje. Trybu, o którego tak na dobrą sprawę nie omawiałem. Trybu, który jest bardzo dopracowany. Trybu, który wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy jest jednym z najlepszych trybów skirmiszowych, w jakie miałem okazję grać. A grałem, wydaje mi się, w bardzo dużo naprawdę różnorodnych gier. Tak czy inaczej, zapraszam na recenzję skirmisza, czyli potyczki w świecie Imperium Atakuje. Chociaż nie tyle w świecie, co w grze Imperium Atakuje. Tryb skirmisza w Imperium Atakuje jest trybem bardzo rozbudowanym, zbalansowanym, do którego można dokupić mnóstwo figurek i mnóstwo dodatków. Tryb, który jest bardzo prosty, bo tłumaczenie zasad nie będzie trwało dłużej niż pięć do dziesięciu minut, a możliwości wynikające z figurek, z podłoża jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. W tym momencie chciałbym powiedzieć, że jest mi trochę przykro, że w momencie, w trakcie tworzenia recenzji Imperium Atakuje pominąłem aspekt skirmisza. Dlaczego pominąłem? Bo wydawało mi się, że skirmish, że ta potyczka jest dodatkiem do podstawki. A teraz, po wielu, wielu godzinach spędzonych przy Imperium Atakuje, zarówno i przy trybie fabularnym, jak i trybie potyczki, niestety zmieniłem trochę zdanie. Wydaje mi się, że ten tryb potyczki jest dużo bardziej rozbudowany i powinien być głównym, wiodącym, e, wiodącym tematem Imperium Atakuje. Tak czy inaczej, nie będzie tutaj żadnego unboxingu, nie będę pokazywać komponentów, tylko spróbuję szybko, o ile się da szybko, pokrótce po prostu powiedzieć, co można dokupić do naszych armii i jak to mniej więcej wygląda. I zrobię to, zanim wytłumaczę Wam, jak się w ogóle gra w potyczkę w tej oto grze. Więc tak, kupując podstawkę, znajdziemy tam karty do skirmisza. Znajdziemy takie malutkie karty, których jest dość sporo. W podstawce oprócz figurek dostaniemy te karty i dostaniemy scenariusze pierwszych potyczek. Możemy dokupować dodatki. W małym dodatku znajdziemy grupy potworów. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że wszystkie potwory, wszystkie stworzenia, które znajdziemy we wszystkich możliwych dodatkach, można wykorzystać w trybie skirmishowym, co jest według mnie fenomenalne. Ale tak czy inaczej.
Lecimy. W małym dodatku znajdziemy tutaj akurat dwóch bohaterów, których można wykorzystać w skirmishu. Znajdziemy dwie grupy potworów, chociaż cztery tak na dobrą sprawę grupy potworów, bo są Heavy Stormtrooperzy, czyli ciężko uzbrojeni Stormtrooperzy, czerwoni oraz biali i tak samo z ludźmi pustyni. W takich oto małych dodatkach właśnie cena. Podstawka z trzystu, mały dodatek od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu złotych. Oprócz tego możemy kupować dodatkowe elementy. Tak jak dobrze wiecie, tutaj jest akurat I G osiemdziesiąt osiem. On występuje w... On jest z podstawki albo z dodatku. A. Będzie bezpiecznie. Boba. Boba występuje w tym oto dodatku w postaci żetona. Co prawda, kupując tą, ten dodatek, dostajemy Bobę w postaci żetona, dostajemy karty do niego i tak dalej, i tak dalej, ale nie dostajemy figurki. Jeżeli chcemy grać w skirmish, tak naprawdę, naprawdę, wypadałoby dokupić figurki tych postaci, które chcemy wykorzystywać podczas rozgrywki. W tym wypadku mam tutaj figurkę Boby. Oprócz tego w takim małym pudełku, oprócz tej figurki, która jest bardzo ważna, znajdziemy jeszcze ważniejsze karty. Znajdziemy te małe karty skirmisha oraz karty upgrade'owe, które pokażę w kolejnym, w kolejnej części filmiku. Oprócz tych kart znajdziemy, ja tutaj sobie na boku odłożyłem, o, to jest akurat z tego pudełka, ale w środku tego również znajdziemy coś takiego, czyli nic innego jak nowa skirmiszowa mapka, o których opowiem później, bo są naprawdę bardzo ciekawie zrobione. Tyle małe pudełko. Małe pudełko kosztuje w zależności od promocji od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu złotych. Znajdzie się w środku jedna figurka i te komponenty, o których powiedziałem. Tutaj też mamy małe pudełko, a tutaj jest większe pudełko. W większych pudełkach są albo większe figurki, albo więcej małych figurek. W tym wypadku jest to akurat dwóch najemników. Cena takiego pudełka to jest od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu paru złotych. Na przykład Generał Weiss kosztuje siedemdziesiąt, ale tamte pudełko jest jeszcze ciut większe. W środku standardowo znajdziemy kilka kart, jeżeli chodzi o skirmish, specjalne karty do tych potworków. Znajdziemy figurki, znajdziemy, tutaj akurat były żetony oraz karty, karty te małe do skirmisha, które są bardzo ważne. W tym jeszcze etapie filmu chciałbym zaznaczyć, że pod filmikiem w opisie dam linki do miejsc, gdzie możemy zobaczyć wszystkie te karty przed kupnem gry. Czyli zanim kupimy sobie gry w dodatku, zanim kupimy sobie ten dodatek, możemy wejść na tą stronę, która tam na dole jest napisana, wybrać takie rozszerzenie i przeczytać wszystkie możliwe karty, jakie tam są. Jest to o tyle ważne, że budując naszą ulubioną armię, którą będziemy grać, możemy przed zakupem tak na dobrą sprawę w ciemno zobaczyć, jakie karty znajdują się w tych boksach albo w tych pudełkach, wybrać to, co nam najbardziej odpowiada, kupić i nie marnować pieniędzy na inne dodatki. I wydaje mi się, że to jest naprawdę fair i producent, jeżeli chodzi o, o, o stworzenie takich stron, e, podszedł bardzo uczciwie do tematu.
Tyle słowem wstępu. Czas pokazać Wam, na czym polega rozgrywka, która jest bardzo ciekawa i bardzo prosta. Przygotowanie każdej rozgrywki wygląda identycznie. Zaczynamy od tego, że każdy z graczy dobiera własną talię kart dowodzenia oraz tych małych, bodajże kart rozkazów, chyba tak się nazywają. Karty dowodzenia. Karty dowodzenia to są po prostu karty z grupami potworów, które będziemy zagrywać podczas naszego pojedynku. Ważne jest to, że maksymalna liczba, maksymalny koszt naszych wszystkich kart nie może przekroczyć czterdziestu. Kolejną restrykcją jest fakt, że karty, o tutaj jest na przykład I G osiemdziesiąt osiem, karty, które posiadają takie czarne kropki, mogą występować tylko w jednej kopii. Karty czerwone, na przykład Nexu, mógłbym zagrać dwóch takich czerwonych Nexów, a karty szare w maksymalnej ilości cztery na jedną turę. Czyli mógłbym wziąć cztery takie grupki e, tych łowców, dwóch Nexów, pojedyncze I G albo pojedynczego Bobę. Oczywiście te karty i te karty wybieramy w ukryciu przed naszym przeciwnikiem. Tutaj mam przygotowane dwie strefy dla graczy. Tutaj są kostki, talia dla jednego gracza, talia dla drugiego gracza. Po wybraniu tych elementów, oczywiście przeciwnik ich nie widzi, następuje wybór gracza z inicjatywą. Gracz z inicjatywą to ten gracz, który ma mniejszą wartość tych kart dowodzenia. Jeżeli oboje mają czterdzieści punktów, to albo rzucają kośćmi, albo się przelicza te punkty. W zależności od miejsca, w którym gramy, są różne zasady. Tak czy inaczej, teor-, w teorii najważniejsze jest to, że gracz, który ma mniejszą ilość tych punktów, zaczyna. Załóżmy, że ten gracz ma inicjatywę. Gracz z inicjatywą przygotowuje następnie talię kart konfrontacyjnych. Mamy naszą talię potyczek, dobieramy i patrzymy, co, co jest misją, co jest, jak będzie przebiegać nasza rozgrywka i o co w niej chodzi. Tutaj mamy misję, która się nazywa Utracona Wiedza. Ona się dzieje na tej mapce, którą wcześniej oczywiście przygotowałem. Rozgrywka polega na tym, że gracz, figurka może dojść do, do tych trzech, do tych trzech, nie wiem jak to się nazywa, holokornów, holokronów. Podchodzi do tego, może to wziąć i w momencie, kiedy skończy swój ruch przy konsoli, jeden holokron jest warty dziesięć punktów zwycięstwa. Gra się kończy wtedy, kiedy któryś z graczy zdobędzie czterdzieści punktów zwycięstwa. Figurki są warte tyle punktów zwycięstwa, jak jest ich koszt, plus dodatkowo zawsze to, co się dzieje na mapie. To są konsole, one są bardzo ważne, do nich za chwilę dojdę. Tutaj jest gracz z inicjatywą. Gracz z inicjatywą wybra-, wybrał mapkę, znaczy wybrał, wylosował mapkę. Mapkę się teraz rozkłada i następuje faza, w której się rozstawiamy. Najpierw się rozstawia gracz z inicjatywą, tak więc ten gracz się rozstawia. Rozstawienie jest bardzo ważne w tej grze, bo tak na dobrą sprawę jak się rozstawimy, przeciwnik będzie wiedzieć mniej więcej, co ja będę chciał grać, więc od razu będzie kontrować moje zagranie. Stormtrooperzy.
Raz, dwa, trzy. Vader, dowódca i dwie sondy. Sondy mają latanie, nieważne. I teraz e, rozstawiliśmy się, zaczyna się rozgrywka. Na początku tury, pierwsze oczywiście tylko tury, każdy z graczy ciągnie i dobiera sobie trzy takie karty. One leżą na ręce. O, akurat pomyliłem. Te powinny być tutaj, bo to jest dla Boby, a tutaj są trzy. Wybrałem dla tego przeciwnika. Te talie sobie leżą. E, następuje rozgrywka. Teraz mamy fazę aktywacji. Ogólnie w tej grze jest faza aktywacji i faza porządków. Faza porządków jest na końcu e, całej rundy. Faza aktywacji jest aktualnie teraz. Gracz z inicjatywą wybiera grupę, którą aktywuje i robi nimi ruch. W tym przypadku będzie to Nexu. E, on ma szybkość sześć, więc idę sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Druga akcja nim, znowu mogę iść raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. On tutaj kończy swój ruch. Zrobiłem akcję, koniec. Teraz przeciwnik wybiera sobie, kim zrobi ruch. W tym wypadku niech to będą szturmowcy. I wybieramy szturmowców i robimy nim, nimi ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oni mają pięć? Cztery mają. Cztery. Raz, dwa, trzy. Koniec. Drugi. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I trzeci szturmowiec. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Koniec ruchów szturmowcami. Karta stapowana. Teraz ten gracz wybiera sobie, kim robi ruch. Ja sobie zrobię ruch Bobą. Boba najpierw się przemieszcza. Od razu tapujemy kartę, żeby zapamiętać. On ma szybkość sześć, dodatkowo lata. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wybieram tą figurkę i będę ją atakować. Boba przed atakiem może wybrać jedną z trzech, z trzech umiejętności, które może zagrać. W tym wypadku wybieram sobie plus dwa do obrażeń na piorunku. Rzucam kośćmi do ataku. Zasięg sześć bez problemu. Piorunki mam dwa, jeden wy, wybiorę na przebicie jeden. No, piorunki sobie potem wydam. Obrażeń mam pięć, dwa piorunki. Teraz szturmowiec się broni. Rzuca czarną kością. dwa. Piorunki wydaję na przebicie jeden oraz plus dwa do obrażeń, czyli zadałem cztery, pięć, sześć, siedem obrażeń, minus jeden, sześć obrażeń, szturmowiec umiera.
W momencie, kiedy jeden szturmowiec umarł, on nie jest warty dwa punkty. Dopiero kiedy cała grupa zostanie wyeliminowana, to ja, grając z najemnikami, zdobywam sześć punktów zwycięstwa. Koniec mojego ruchu. Teraz przeciwnik wybiera imperialnego oficera, tapuje go. Pierwszy ruch imperialny może wybrać sąsiadującą figurkę i ta figurka może się przemieścić, więc wybiera Vadera. Raz, dwa, trzy, cztery. I następnie oficer idzie. Raz, dwa, trzy. Koniec ruchu. Teraz ten gracz bierze łowców. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi łowca. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Koniec ruchu. Znowu teraz gracz imperialny. Tym razem bierze pierwszą sondę. Sonda też ma mobilny. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Koniec ruchu. Teraz ostatni A G osiemdziesiąt osiem gracz aktywuje. A G pierwszy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoi sobie tutaj. Albo nie, stanie sobie tutaj, żeby wam coś pokazać. A G teraz będzie atakować tego Stormtroopera. A G podczas ataku może wybrać dowolne kości, którymi chce rzucać. Poza tym zawsze ma plus dwa do celności, więc w niego trafi. Biorę oczywiście dwie czerwone. Ponadto, kiedy masz wykonać atak, którego celem jest figurka w promieniu trzech pól, ta figurka otrzymuje jeden zmęczenia. Zmęczenia w tym trybie nie ma, zamiast zmęczenia są znaczniki obrażeń. Też z taką restrykcją, że gracz może odrzucić jedną tą kartę, w zamian za to nie bierze tych obrażeń. Stormtrooper jednak przyjmuje, I G atakuje, cztery. Stormtrooper się broni, ma unik, e, znaczy unik. E, unika akurat e, piorunka, ja piorunka nie wyrzuciłem. E, tak więc Stormtrooper nam umiera. Drugi Stormtrooper poszedł do piachu. Znacznik oczywiście wraca. Koniec. E, teraz ruch zrobi Vader. Tapuję Vadera. Podchodzę nim raz, dwa. I on ma taką zdolność, że brutalność wykonaj dwa ataki, każdy z tych ataków musi mieć inny cel. Więc będę atakować dwie figurki na raz. On ma dwie kości takie, jedną taką. Najpierw I G. To jest pięć, sześć. I G ma zawsze plus jeden do obrony, ponadto rzuca jedną czarną kością obrony. Z tego co pamiętam, tak dobrze pamiętam. Unik, czyli to się niweluje. I G dostaje pięć obrażeń. Bardzo niefajny początek gry. E, teraz atak na Bobbę. O matko, ale dostał. Bobba zawsze ma jeden do obrony plus jeden do uników. Poza tym rzuca kością czarną.
jeden, czyli ta kostka z tą się niwelują, bo jeszcze pamiętajcie o tym bonusie. Czyli Vader zadaje raz, dwa, trzy, cztery obrażeń i dwa piorunki. Piorunek wybiera na przebicie, czyli nie mam żadnego pancerza i na dwa obrażeń. Czyli uderza nam za sześć. Też bardzo niefajny początek. Ale Vader w tej grze to jest taki, to jest typowa figurka, przed którą trzeba uciekać i nie pozwoli, żeby do nas dotarła. Jeżeli tylko Vader będzie koło nas, my się przez jego obronę dwie czarne kości nie przebijemy, a on nas będzie bardzo mocno bić. Z tej strony wszystkie grupy były już aktywowane, więc ostatnia grupa, przedostatnia sonda leci sobie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Koniec. I ostatnia grupa E-Web. E-Web się przemieszcza. Raz, dwa, trzy. Koniec. Teraz jest faza porządków. Podczas fazy porządków są, zagrywamy wszystkie efekty, które są na końcu tury. Gracze dobierają po jednej karcie nowej. Jeżeli któryś z graczy stoi przy kontrolerze, w tym wypadku ten gracz kontroluje tą konsolę, dobiera jedną kartę więcej. Koniec. Inicjatywa na tą stronę. Odtapowujemy wszystkie, wszystkie karty. Nie ma jak to nagrywać podsumowanie z wyłączonym mikrofonem. Tak więc jeszcze raz. Koniec. Koniec końców jest taki, że Star Wars Imperium atakuje, tryb potyczka, jest grą, jeżeli chodzi o samą grą, grę, bardzo dopracowany. Mnóstwo figurek, mnóstwo rozszerzeń, jeszcze więcej kart. Przystępna cena, ale o cenie za-, zaraz dojdę do ceny. Jest wiele, wiele plusów, atutów i tak dalej, ale to, co mnie, mnie naprawdę urzekło, to jest ta talia, którą widzieliście z misjami. Tutaj tworząc własną armię, tworzymy to przed wybraniem misji, czyli musimy stworzyć jak najbardziej uniwersalny, uniwersalną tą armię. Są misje, gdzie ewidentnie przewaga liczebna działa bardzo, bardzo na, na plus dla grającego, a są misje, gdzie trzeba szybko się przemieszczać. Każda misja na dobrą sprawę jest inna. Niektóre są podobne, ale są różne, różne tryby, różne schematy. Dlatego w jednych misjach, załóżmy tacy najemnicy, są super, bo szybko dojdą, zrobią coś i jest ok. A w innych misjach oni po prostu wyparują w powietrze, bo akurat będzie bardziej zamknięta plansza, gdzie sobie nie pobiegają, tylko będzie od razu od początku do samego końca bardzo ostra, zacięta wymiana ognia.
E, za to pokochałem po prostu ten tryb i tak jak wcześniej wspominałem, wydaje mi się, że on jest dużo bardziej dopracowany od trybu fabularnego. Ile trzeba mieć pieniędzy, żeby zacząć grać w Skirmish Imperium Atakuje? Dużo. Potrzebujemy na pewno podstawkę. Podstawka to jest trzysta trzydzieści złotych. Z podstawki możemy stworzyć dwie armie. Jedna armia Rebelia z najemnikami, druga Imperium. I o ile armia z Imperium naprawdę będzie mocna, bo combo e-weby plus oficerzy, albo jeszcze oficerzy plus A T S T, to jest potężne combo i można zrobić wiele krzywdy przeciwnikowi. O tyle ta rebelia jest tutaj jaka jest, no i, no i jeżeli chcemy grać z najemnikami albo rebelią, potrzebujemy czegoś takiego. Duże dodatki. Duże dodatki przede wszystkim wspierają Imperium, ale wydaje mi się, że bardziej wspierają rebelię. Na przykład w Return to Hoth, Powrót na Hoth, dostaniemy droida bojowego, który może leczyć swoją drużynę. To jest figurka tak mocno irytująca, tak bardzo dająca w kość przeciwnikowi, że podnosi po prostu ciśnienie. Imperium dostaje zawsze jakichś Stormtrooperów, Snowstormtrooperów, czasem jakiś czołg się trafi, no ogólnie te jednostki takie mocno przeciętne. Najemników jest w tych zestawach zawsze najmniej i wydaje mi się, że najemnicy są najciekawsi. Z tego względu, że możemy najemnikami grać razem z Rebelią i najemnikami możemy grać razem z Imperium. Czyli można robić naprawdę niezłe kombosy. Dalej, cena. Było trzysta trzydzieści, duży dodatek sto trzydzieści sto pięćdziesiąt. Małe dodatki kosztują od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych. I tak jak mówię, w tym małym dodatku jest jedna figurka, w każdym takim pudełku osobnym jest oczywiście nowa misja skirmiszowa. Dwie, jest nowa mapka jedna i dwie misje skirmiszowe oraz duże pudełka, cena od pięćdziesięciu, nie wiem, pięciu złotych za tych chyba, do osiemdziesięciu za Wejsa. Czyli cenowo jest drogo, bo za dwie takie figurki możemy kupić grę planszową, czyli jest nawet bardzo drogo. Ale z drugiej strony, jak sobie zobaczycie systemy bitewne, systemy skirmiszowe, to żeby w X-Wingu zrobić ciekawą armię, to też musimy wydać trzy cztery stówy jak nic. Żeby w jakimś, nie wiem, Warhammerze zrobić ciekawą armię, to musimy wydać z półtora tysiąca. Tam się daje po sto do stu pięćdziesięciu złotych za jedną figurkę. Tak więc, jeżeli chodzi o cennik gier planszowych, to to jest bardzo drogie. Jeżeli chodzi o cennik gier skirmiszowo-bitewnych, to to jest albo przeciętne, <laughs> albo nawet wręcz tanie. Tak więc, tak jak widzicie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Co jeszcze chciałem dodać? Porównując do X-Winga, porównując do innych skirmiszowych gier, to wygrywa. Dla mnie osobiście to wygrywa z tego względu, że nie wiemy, jak będzie wyglądać plansza i nie wiem, jaki będzie cel gry, co dla mnie jest fenomenalne.
To tyle. W podsumowaniu chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeżeli chcecie zacząć przygodę, to polecam kupić sobie podstawkę, ograć wszystko, co macie w podstawce i potem się zdecydować albo na duże dodatki, albo na pojedyncze jakieś małe figurki. Tak jak we wstępie powiedziałem, na dole tutaj macie link. Możecie sobie podglądnąć, jakie karty są w jakich zestawach i stworzyć sobie po prostu to, czym chcecie grać. Czyli tą swoją najlepszą kartę, najlepszą talię kart i najlepsze figurki. Nie musicie po prostu tego robić w ciemno i tutaj duży ukłon dla, dla producenta. Podziękowania. Dzięki, że jesteście, że mimo, że miałem taki przestój, nadal oglądacie. Obiecuję, że co tydzień postaram się dodać coś nowego. Zacznę dwie nowe serie, ale o tym później. Kolejną recenzją, jaką zobaczycie, to będzie na sto procent Halo Fleet Battle. Ten system ogrywam już drugi miesiąc. Te, też chcę w miarę poznać grę, żeby stworzyć recenzję. Po Halo wezmę się za M T G, za Magic the Gathering. W Magicach siedzę już też drugi miesiąc, rozbudowuję talię, biorę udział w konkursach. Chcę się wgryźć w temat, żeby jak najbardziej, jak, jak najbardziej rzetelnie podejść do tej pracy i przedstawić Wam taką suchą opinię. Podziękowania dla sklepu planszomania kropka p l za, za to, że, że mogłem dzisiaj stworzyć ten odcinek. Podziękowania dla strefy M T G za to, że z nimi współpracuję. Dla planszowych tych, ja wiem, chłopaki, że dawno mnie tam nie było, ale jak znajdę więcej czasu, zacznę do Was jeździć. I podziękowania dla widzów. To tyle. Dzięki, zapraszam do komentowania i do następnego razu.